Dzień dobry, szanowni państwo. Dzisiaj konferencja prasowa pod ambasadą Republiki Federalnej Niemiec poświęcona skandalicznym wydarzeniom sprzed kilku dni, kiedy to podczas obchodów wyzwolenia, rocznicy wyzwolenia obozu w Ravensbrück. Obozu, który, o czym powiedzą zaraz moi szanowni koledzy, obozu, w którym więzionych było bardzo wielu Polaków, bardzo wielu przedstawicieli narodu polskiego. Podczas tych obchodów doszło do skandalicznej sytuacji. Niemiecka policja i władze tego obozu, zarządcy miejsca, no dopuścili do zablokowania delegacji Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, legalnie działającego polskiego stowarzyszenia kombatanckiego, reprezentującego tak naprawdę tradycję drugiej największej siły zbrojnej polskiego podziemia okresu II wojny światowej i powojennej partyzantki antykomunistycznej. Zablokowali możliwość złożenia wieńców, doszło również do zerwania szarf, doszło do skandalicznej sytuacji, której częścią stały się niemieckie służby porządkowe, niemieckie służby policyjne, które zadziałały jak nie ci, którzy mają pilnować porządku, tylko jak oprawcy. No to jest niebywała sytuacja, żeby jeszcze dodatkowo w tym kontekście historycznym takie rzeczy się odbywały. Obóz w Ravensbrück, jego historia, jego dramatyczne, tragiczne doświadczenie dla bardzo wielu Polek i Polaków, to jest coś, o czym chcielibyśmy w tym miejscu powiedzieć. A dzisiaj nie tylko apelujemy do ambasadora Niemiec, żeby ta sprawa została wyjaśniona, ale również składamy w tej sprawie notę protestacyjną, co dokonamy zaraz po zakończeniu konferencji prasowej. Bardzo proszę teraz o zabranie głosu kolegę Aleksandra Kowalińskiego, szefa warszawskich struktur Ruchu Narodowego, który przybliży w kilku zdaniach historię i dlaczego ten obóz jest tak ważny i dlaczego właśnie przedstawiciele Związku Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych mieli szczególne prawo, żeby składać podczas obchodów uroczystości wyzwolenia tego obozu wieńce, wiązanki, kwiaty. Bardzo proszę, Aleksander Kowaliński.
Dzień dobry, szanowni państwo. Trzeba podkreślić, że przez obóz w Ravensbrück przeszło 40 tysięcy Polaków. Była to największa grupa narodowościowa w tym obozie. Jest to rzecz istotna i godna podkreślenia w związku na fakt tego skandalu, do którego doszło parę dni temu. Należy podkreślić, Że wśród tych 40 tysięcy Polaków, z których niestety większość nie opuściła nigdy obozu, została zamęczona bądź zamordowana przez niemieckich oprawców, wiele z tych osób, które tam były osadzone, reprezentowały Polski Obóz Narodowy. Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych jest tą organizacją, która jest powołana do kultywowania pamięci o żołnierzach Narodowych Sił Zbrojnych, Narodowej Organizacji Wojskowej i innych frakcji, organizacji Polskiego Ruchu Narodowego, które walczyły przeciwko Niemcom. Wśród osadzonych w obozie były takie postaci jak Halina Sadkowska, która była jedną z założycielek Harcerstwa Polskiego i członkinią władz naczelnych tej organizacji. Była Aleksandra Stypułkowska, działaczka Podziemia Narodowego, która jednocześnie była, co trzeba tu dzisiaj podkreślić, żoną Zbigniewa Stypułkowskiego, jednego z głównych polityków narodowej demokracji i jednego z głównych inicjatorów powstania Narodowych Sił Zbrojnych. Była więziona również Helena Kurcyusz, która przez swoje małżeństwo stała się bratową Tadeusza Kurcyusza, komendanta głównego Narodowych Sił Zbrojnych. Była więziona również Maria Helena Żurowska, która działała w organizacji Ojczyzna, czyli podziemnej organizacji Stronnictwa Narodowego, głównej partii narodowej II Rzeczypospolitej. Organizacja Ojczyzna działała na ziemiach wcielonych do III Rzeszy. Kolejna więźniarka Ravensbrück to Irena Panenkowa, która także była działaczką narodową związaną z Narodową Organizacją Kobiet. Była dziennikarką podówczas endeckiej Rzeczpospolitej. Kolejna, Wanda Madler, działała w Związku Młodzieży Polskiej Z w Narodowej Organizacji Kobiet. Wanda Woś-Lorenz była sanitariuszką Narodowych Sił Zbrojnych. Halina Trzcińska była łączniczką Narodowej Organizacji Wojskowej. W Ravensbrück więzione było nie tylko kobiety, ale też mężczyźni. Jednym z osadzonych był Stanisław Szwed, oficer wojskowy, komendant podokręgu krakowskiego Narodowej Organizacji Wojskowej. To tylko kilka nazwisk z dziesiątek, setek nazwisk narodowców, którzy byli więzieni w Ravensbrück. Związek Żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych jako organizacja właśnie kombatancka ma szczególne prawo do tego, by pojawiać się w takich miejscach jak niemieckie obozy koncentracyjne i podkreślać, kto był ofiarą niemieckich nazistów. Ma również tę wielką odpowiedzialność podkreślania swoich zasług w walce z niemieckim nazizmem, ponieważ Narodowe Siły Zbrojne, Narodowa Organizacja Wojskowa i inne organizacje ruchu narodowego były jednym z najbardziej zaciekłych przeciwników obu totalitaryzmów, które we wrześniu 1939 roku na Polskę napadły. Dziękuję bardzo. Głos oddaję Grzegorzowi Braunowi.
Bardzo proszę, pan poseł Grzegorz Braun, który jest związany też z historią tego obozu poprzez produkcję filmową, jakiej miał okazję, tak?
No, związany to za dużo powiedziane.
Tak jest.
Miałem okazję poznać jeszcze na tym świecie żyjące więźniarki tego obozu, przyjaciółki pani doktor Wandy Półtawskiej, o której przed laty robiłem film dokumentalny, harcerki lubelskie, głównie młode dziewczyny wywiezione tam, poddawane nieludzkim eksperymentom. Dobra wiadomość, niektóre z nich są jeszcze na tym świecie. I w związku z tym, szanowny panie ambasadorze, szczęść Boże, Grüß Gott, macie państwo okazję naprawić ten, chcemy wierzyć, błąd. Li tylko błąd, a nie systemowe rozwiązanie, jakim byłoby wymazywanie pamięci polskich ofiar niemieckiego narodowego socjalizmu. Macie okazję naprawić ten błąd, składając chociażby wyrazy uszanowania tym, którzy, powtarzam, jeszcze są na tym świecie, świadkom tej historii. Odsyłam do źródła chodzącej historii pani doktor Wandy Półtawskiej. Są też inni, są organizacje narodowe i nie tylko narodowe. Jest więc wiele okazji do tego, by zachować się po ludzku, panie ambasadorze, szanowny ekscelencjo, po ludzku i zachować się politycznie. Bo w obu tych płaszczyznach, w obu tych wymiarach to, co się stało, jest z wielką krzywdą narodu niemieckiego. Wielką krzywdą narodu niemieckiego, ponieważ utrudnić może, skutecznie może utrudnić postrzeganie narodu i państwa niemieckiego w jego współczesności jako jednoznacznie odnoszącego się do totalitarnych, ciągle chcemy wierzyć, li tylko epizodów w dziejach wielosetletnich tego państwa i narodu. Więc aby w zarodku stłumić jakieś być może krzywdzące insynuacje i by przekreślić jakieś błędne mniemania, proszę zachować się po ludzku i proszę zachować się politycznie i proszę poinformować swoje władze w Berlinie, by te poinstruowały policję niemiecką. Tu znowu zaznaczę, chcemy wierzyć, że jest jeszcze jakiś porządek w architekturze państwa niemieckiego i wierzymy, że jeżeli zostaną wydane jasne instrukcje, to będą one realizowane.
No najwyraźniej tych jasnych instrukcji nie było, a może były jakieś instrukcje szkodliwe, może były jakieś instrukcje wprowadzające w błąd funkcjonariuszy policji niemieckiej, którzy może mimo woli dopuścili się tego, powtórzmy, skandalu i podłości, jaką jest utrudnianie kultywowania pamięci ofiar totalitaryzmów dwudziestowiecznych, tu ze szczególnym uwzględnieniem niemieckiego narodowego socjalizmu. I szanowni państwo, często mam wrażenie, że współcześni Niemcy nie rozumieją tego, dlaczego ciągle jeszcze polscy patrioci śpiewają taką pieśń, w której brzmią słowa: nie będzie Niemiec pluł nam w twarz. Dla niektórych to brutalne, dla niektórych to tak niemiło brzmi, że tu już właśnie dialog i Unia Europejska, Eurokołchoz miałby przekreślać te dawne podziały. No więc dlaczego wracacie Polacy do tych nieprzyjemnych epizodów? Co było, to było. Współpracujmy, prowadźmy dialog, owocmy, kochajmy się. No więc tak długo, jak długo zdarzają się takie sytuacje, jak ta ostatnio w Ravensbrück, jest niemożliwe, żeby polski patriota zapomniał słów Roty Marii Konopnickiej śpiewanej przez polskich patriotów przez kolejne pokolenia. I proszę rozumieć, że tylko po waszej stronie jest w tej sprawie coś do zrobienia. Pójdziemy za chwilę do ambasady, złożymy tam pismo i liczymy na to, że ta sprawa zostanie potraktowana poważnie i że pan ambasador nie ograniczy się do udzielenia odpowiedzi na nasze pismo, ale że skieruje odpowiednie słowa, być może gesty w stronę organizacji i, powtórzę, wciąż żywych jeszcze świadków tamtej strasznej historii.
Tak jest.
Cześć ich pamięci, tych, którzy tam poginęli, którzy tam zostali pomordowani, którzy tam zostali zadręczeni, a trafili tam dlatego, że byli Polakami. Dlatego, że byli Polakami. Wedle tego kryterium, jako polscy patrioci w różnych pokoleniach, w różnym wieku tam trafili i proszę wyciągnąć z tego właściwe wnioski. Dziękujemy za uwagę. Pytań zbyt wielu nie widzę, nie słyszę. Z Panem Bogiem.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.